Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Dawno nie ruszaliśmy tematu Nintendo i chmury, więc dzisiaj materiał dotyczący Nintendo. Wiem, że to taki materiał, który trochę interesuje Was mniej, ale z drugiej strony Nintendo już od 2019 roku dosyć mocno promuje, właściwie to już wcześniej, ale to za chwilę sobie o tym powiemy, ale generalnie w 2019 roku dosyć taką jasną deklarację wyrazili, że muszą ten cloud gaming rozwijać i mieć go gdzieś tam w zapleczu, no bo po prostu inaczej konkurencja im odjedzie, także są tego w pełni świadomi. Zaczniemy sobie od małego unboxingu, potem omówimy sobie dostawcę cloud gamingu, dostawcę software'owego Nintendo, a więc firmę Ubitus, i potem przejdziemy do testu gry Guardians of the Galaxy, także gry, którą możemy przez clouda ogrywać. Przed nami w tym roku jeszcze premiera Dying Light 2, jeśli chodzi o cloudowe gry na Nintendo Switcha. No i zobaczymy, jak się rozwinie ten cloudowy świat Nintendo. Mam nadzieję, że troszeczkę się zmieni po premierze, ale to może popłyńmy w materiał i zobaczmy, co tam ciekawego. No dobrze, na początek rozpakujemy sobie tego OLEDa, nowego Switcha, no bo tutaj nastąpiła pewna jedna strategiczna cloudowa zmiana. W pudełku oczywiście konsola, kontrolery, zasilacz, stacja dokująca, mocowania na kontrolery, zaślepki do kontrolerów, do Joy-Conów i kabel HDMI. Fajnie, że Nintendo daje kabel HDMI już od jakiegoś czasu, bo kiedyś nie było to standardem. Switch OLED oczywiście od tego modelu podstawowego różni się głównie ekranem. Nie jest to jedyna zmiana, są też inne zmiany kosmetyczne, ale ekran jest tą najistotniejszą. Także szybko sobie otwieramy pudełko, no i w środku naszym oczom ukazuje się konsola. Zawsze zaskakująco mała, to znaczy ona <laughs> robi takie wrażenie sprzętu bardzo niepozornego, no bo taka jest. A naprawdę natywne gry na niej uruchamiają się bardzo fajnie. Także sama konsolka to oczywiście ten moduł, który teraz tutaj widzicie. Różnica między tym modelem podstawowym a OLEDowym jest taka, że po pierwsze jest metalowa ramka dookoła, no i z tyłu jest inaczej rozwiązane, o tak jak widzicie, klapka do opierania Switcha na stole jest inaczej rozwiązana. W poprzednim modelu to był taki dosyć wąski element, no niezbyt udany, bo ciężko było postawić, konsola stała bardzo niestabilnie. Dwa Joy-Cony i tutaj oczywiście lewy i prawy, ale jednocześnie dzięki takim nakładkom, które zaraz zobaczycie, można ich używać jako dwa oddzielne kontrolery. To jest dosyć fajna opcja, że kupując jedną konsolę mamy jakby od razu możliwość grania z kimś wspólnie i nie musimy dokupować kontrolerów. Oczywiście nie jest to super wygodne, ale jest możliwość. Ale to jest rzecz dla nas najważniejsza, stacja dokująca, nowa stacja dokująca. Możecie ją też dokupić do starszego Switcha, bo jest kompatybilna. No i ona ma oczywiście ten element dla nas najważniejszy. Jest trochę inaczej wykonana, widać, że może odrobinę solidniejsza. Natomiast Co ważne, z tyłu kryje się port LAN. Tak jak widzicie, jest USB-C, HDMI i wejście na kabelek LAN, które gwarantuje nam połączenie stabilne z niskimi opóźnieniami. Myślę, że to jest kluczowe w cloud gamingu. Oczywiście daje nam to też przewagi w graniu po sieci, no ale jakby tutaj skupiamy się troszeczkę na czymś innym. Dodatkowo w zestawie dosyć mocny zasilacz USB-C, także nie ma problemu, można go podpiąć pod stację dokującą i w ten sposób ładować Switcha, bądź zabrać ze sobą i ładować go gdzieś tam sobie w locie już bezpośrednio w port konsoli. Zasilacz raczej taki standardowy z europejską wtyczką, także nie mamy tutaj żadnych dodatkowych wtyczek, musimy cieszyć się tą. Kabel HDMI, który jest w zestawie, fajnie, że jest, tak jak wspominałem, na przykład w nvidiashield Pro nie ma, więc <laughs> trzeba sobie jeszcze dodatkowo kupować kabelek, a tutaj jest. No i mocowanie na Joy-Cony. Jeżeli gracie stacjonarnie i macie konsolę wrzuconą w deck, to możecie Joy-Cony wrzucić sobie w tą oto podstawkę i muszę przyznać, że jest to zaskakująco wygodne rozwiązanie, mimo że nie wygląda, bo wygląda, że jest dosyć małe, to jakoś tak to jest sprytnie zaprojektowane. Zresztą Nintendo chyba jest mistrzem hardware'u, jeśli chodzi o tego typu projekty, że działa to bardzo fajnie i bardzo wygodnie. Dodatkowo dwie takie nakładeczki, właśnie dzięki nim możemy z Joy-Conów zrobić kontrolery, jakby w pełni funkcjonalne kontrolery, które jakby w pełni funkcjonalne dwa kontrolery, o, może tak. <laughs> Zaraz tutaj zobaczycie, wystarczy taką nakładkę wsunąć tutaj od góry i wtedy jakby poziomo używamy kontrolera. Nie jest to oczywiście najwygodniejsza forma, ale możemy przez Mario Kart od razu grać we dwie osoby, nie musimy wydawać kasy na kolejne kontrolery, także duży plus. No i ostatni widok jeszcze na cały zestaw. Chmura Nintendo korzysta z usług firmy Ubitus. Jest to firma, patrząc na tą cloud gamingową roadmapę, no to już właściwie sięgająca czasów prehistorycznych, bo jak sobie tutaj zerkniemy na ich milestone'y, czyli te wielkie osiągnięcia, kamienie milowe, no to w 2013 roku firma została założona w Tokio w Japonii. No to już są czasy, które sięgają gdzieś tam działalności OnLive, więc no, ogromny czas, jeśli chodzi o tą branżę. Tutaj, jeśli widzicie, support Dragon Questa 10 na 3DS-ie między 2014 a 2015 rokiem, więc już w tych czasach, czyli 7-8 lat temu, firma współpracowała z Nintendo, dostarczając im rozwiązania cloud gamingowe, wtedy jeszcze dla żyjącego i mającego się świetnie 3DS-a. No i tak jak zobaczycie, wśród inwestorów są firmy takie jak Square Enix, Sony czy Samsung, więc dosyć poważne firmy i ogólnie całe Ubitus współpracuje właściwie z pełnym przeglądem firm, które oferują rozwiązania cloud gamingowe, łącznie z Microsoftem, Także nie ma tutaj jakby i to i dla rozwiązań gamingowych, i nie tylko, i dla rozwiązań dla firm, więc jest to dosyć szeroka firma, która te rozwiązania SaaS-owe, a więc Software as a Service, oferuje dosyć mocno. Z tego, co tutaj udało mi się odnaleźć, to ciężko określić, gdzie oni mają serwery. To znaczy wygląda na to, że korzystają z hardware'u OVH, podobnie jak na przykład usługa Vortex, co niestety oznacza, że te doświadczenie płynące z gry na ten moment nie jest jakieś powalające. Przejdziemy sobie do tego za chwilę, natomiast wyraźnie widać, że na ten moment jest jeszcze problem ze skalowaniem. Z jakim skalowaniem? No oczywiście ze skalowaniem, które powinno mieć miejsce w przypadku tego złącza LAN, które pojawiło się w deku, bo można się spodziewać, że jeżeli takie łącze pojawiło się w stacji dokującej, no to będziemy mieli możliwość przeskalowania nam tego streamu na takiej wyższej jakości, no ze względu na to, że wcześniej z założenia można było grać sobie gdzieś tam mobilnie i ten stream mobilny oczywiście nie musi być takiej jakości jak na duży ekran, z kilku powodów, ale głównym jest oczywiście oszczędzanie danych, krótsze czasy reakcji, no bo czas dekodowania tego obrazu też jest krótszy, jeżeli on mniej waży, więc było to rozwiązanie optymalne. W tej chwili, jeżeli mamy wejście na kabelek, to oczywiście warto byłoby tą jakość podnieść, a wygląda na to, że jeszcze się to nie wydarzyło. Więc może tyle, jeśli chodzi o firmę Ubitus i lecimy sobie do testu samej gry. Pierwsze, co oczywiście możecie zauważyć, to w prawym górnym rogu symbol kabla, bo jest <laughs> połączone oczywiście przewodem LAN, więc nie mamy żadnego problemu. Zrobimy sobie test sieci, ale tylko po to, żeby Wam pokazać, że musicie pamiętać o jednej rzeczy, mianowicie to, co tutaj widać, to, co pokazuje Wam ten test, to jest połączenie do serwerów Nintendo, a więc to nie jest jakby pełna objętość możliwości Waszego łącza, ale to, co nam jakby pozwala sieć wewnętrzna Nintendo tutaj osiągnąć i jak rozwinąć skrzydła. Ok, wchodzimy sobie do sklepu, to jest jakby ten element najistotniejszy i poszukamy sobie za chwilę Guardians of the Galaxy. Gry w chmurze, czyli chmurowe wersje gier na Nintendo, mają tą zaletę, że każda z nich ma taki czas trialowy. Można sobie kilka minut potestować, jak ta gra wygląda, no i oczywiście w jaki sposób działa na naszym łączu, czy w warunkach, w których chcemy tą grę oddać. W tej chwili, jak widzicie, jest wyprzedaż na <laughs> Guardians of the Galaxy. No i tak jak widać, po prawej stronie jest download demo, albo można od razu grę zakupić. Tak jak widzicie zresztą też jest ona w pełnej cenie normalnie, znaczy nie jest to cena jakaś niższa czy wyższa, zależnie od platformy. Pełna informacja, niestety jak widzicie nie ma języka polskiego, więc trzeba się z tym liczyć. Na innych platformach język polski w Guardians of the Galaxy jest. No i tutaj kilka informacji takich ogólnych, gra co wspiera, jakie są jakby te cechy specyficzne dla clouda i to jest fajnie wytłumaczone. Ogólnie Nintendo nie ukrywa, że jest to dostęp do gry, dlatego mamy demo, możemy sobie sprawdzić, potrzeba stabilnego połączenia. Dostajemy też tylko dostęp do gry, tak jak jest wpisane na samym dole. No, mamy 6 miesięcy, jeżeli będą chcieli zamknąć serwis i zabrać nam dostęp do gry, to poinformują nas o tym minimum 6 miesięcy przed tym, jak to się stanie, więc będziemy mieli jeszcze pół roku na ogranie gry. Ściągamy sobie demo, no to potrwa chwilę, bo ten klient zajmuje kilkadziesiąt megabajtów, więc nie będzie problemu. Wracamy sobie z powrotem do menu, no i tak jak widzicie, to raz, dwa po pasku progresu ściąga nam się na konsolę i możemy uruchomić. Uruchomienie tej aplikacji przenosi nas do takiego webowego launchera. To wyraźnie widać, zresztą zaraz to zobaczycie, który pozwala nam tą grę uruchomić właśnie już jakby bezpośrednio z tamtego poziomu, czyli tutaj jakby ta ikonka niekoniecznie nas już wpuszcza bezpośrednio do gry, a raczej do takiego launchera, który jeszcze nam tam filtruje tą usługę i po prawej stronie, po lewej stronie, przepraszam, pozwala zobaczyć nowości czy update'y, które dotyczą tej gry, czy w tym wypadku tej usługi, dzięki której możemy sobie Guardians of the Galaxy uruchomić. Chwila wczytywania, tutaj tak jak widzicie, jakby ten teraz na zapleczu właśnie dzieje się magia i nasza konsola łączy się z tym webowym serwisem. O proszę właśnie, to też jest ciekawe, bo Nintendo nie posiada przeglądarki internetowej, więc musi to być jakoś zaimplementowane w tą aplikację. No i jest. Jakby dostajemy oczywiście ostrzeżenie, że mamy tutaj limit czasu, że jest to tylko demo i po kilku minutach gra nam się rozłączy. A jeżeli będziemy chcieli grę kontynuować, no to wtedy musimy sobie ją kupić. No i tak jak widzicie, po lewej stronie jest ostatni update, czyli gra została uruchomiona, czy serwis został uruchomiony 26 października zeszłego roku i można było grać. Klikamy graj i uruchamia nam się gra i za chwilę będziemy mogli się nią cieszyć. Tutaj jest skrócony ten film, gra dosyć długo się wczytywała, natomiast nie jestem w stanie ocenić, czy ona się wczytywała dlatego, że jest to demo i przynosi nas od razu do rozgrywki, jakby omijając całe intro i po prostu tam no, trwa to przez to dłużej. Czy rzeczywiście jakby gry uruchamiane przez Ubitus mają taki długi czas wczytywania? Jeżeli jesteście zainteresowani grami Nintendo, to dajcie znać <laughs> i wtedy mogę zrobić takie mocne porównanie. Jest na przykład Control, który występuje właściwie na każdej usłudze cloudowej, więc będzie można zrobić takie szerokie porównanie, zaczynając od Nintendo, kończąc na Stadii czy GeForce Now, więc to będzie dosyć taki, można przygotować po prostu obszerny materiał, który dotyka każdej chmury i porównać wszystkie jej aspekty. No i tak to, gra nam się uruchomiła. No i oczywiście Cóż można powiedzieć? <laughs> Nie jest najlepiej. To znaczy rozdzielczość to nie jest Full HD. Klatek jest 30, co gorsze, jakość tekstur no jest słabiutka. I teraz ja oczywiście gram w doku, znaczy mam konsolę umieszczoną w doku i gram na 27-calowym monitorze. Grając na ekranie Switcha nie jest to aż tak zauważalne, dlatego że ekran Switcha ma tylko kilka cali przekątnej, rozdzielczość 720p natywną i tam po prostu to wszystko wygląda znacznie lepiej. Natomiast no, jeżeli mamy już wejście LAN w stacji dokującej, to sugeruje nam to, że moglibyśmy sobie tego clouda spokojnie używać na dużym ekranie. No i moglibyśmy, <laughs> gdyby ta chmura była skalowana w jakikolwiek sposób, bo wiecie, problemem nie jest to, że ta gra wygląda w taki sposób na małym ekranie, bo to nawet lepiej, bo wtedy jest bardziej responsywna, zabiera nam mniej danych, jeżeli chcielibyśmy na przykład korzystać z jakiegoś mobilnego routera i możemy wtedy cieszyć się rozgrywką powiedzmy w taki sposób, jaki jest to Switch przewidziany, a więc mobilnie. Natomiast w momencie, kiedy jakby ta konsola wyczuwa, że jest wpięta w deck i że jest <laughs> wpięta po kablu, powinna dać nam możliwość przełączenia obrazu na streaming wyższej jakości, wyższej rozdzielczości, a przede wszystkim podnieść detale i jakość tego obrazu. Bo porównując to, i za chwilę sobie przejdziemy do porównania na GeForce Now i żeby było jasne, porównałem to też na GeForce Now na darmowym planie, bo tutaj to jest ważne, model biznesowy na Switchu jest właściwie taki sam jak na Stadii, to znaczy kupujemy sobie grę i możemy jej używać za darmo, tak? Już za samą usługę nie płacimy. Możemy spędzać tu czas do woli, bez żadnych limitów, bez kolejek, po prostu klikamy i gramy. Na GeForce Now działa to inaczej, ale też porównałem to do planu darmowego, czyli jedynym kosztem, jaki trzeba było zrobić, jest zakup gry i tak naprawdę można cieszyć się rozgrywką. Oczywiście GeForce Now ma kolejki i wiele innych, no i ograniczone sesje do godziny, nie obsługuje RTX-a, tutaj chmura Nintendo też nie obsługuje RTX-a, ale <clears throat> jakby ma swoje ograniczenia, których tutaj jakby nie spotkamy, ja to mam na myśli. Natomiast z drugiej strony zaoferuje nam coś zupełnie innego, a więc no, pecetowy port i tutaj wyraźnie będzie widać, że nie wygląda to tak dobrze. Jeśli chodzi o samą grę i to, w jaki sposób działa, na samym początku, jak tylko uruchomiłem gameplay, miałem pewne problemy z płynnością i z dźwiękiem. Przycinał się, zachowywał się w taki niestabilny sposób. Po minucie, myślę, że nawet półtorej minuty rozgrywki, wszystko się ustabilizowało i zaczęło działać ok. No i potem już nie spotkałem żadnych problemów, więc jakby gdybym miał się nie przyczepiać do jakości samej grafiki i do jakości samego streamu, no to cała reszta działała bardzo dobrze, była responsywna, nie spotkałem żadnych opóźnień, problemów, tak jak widzicie, można było nawet ryzykować wejście na <laughs> jakieś takie elementy, przy których jakby były opóźnienia, no to można by zakończyć rozgrywkę, więc tutaj nie było żadnego problemu pod tym kątem, jakby czysto takim gameplayowym. Natomiast no, z drugiej strony ciężko, żeby był, no, byłem podłączony kablem przy streamie takiej jakości, że nie powinno raczej tutaj nic się dziać i to już standard, a nie a nie coś zaskakującego. No ale przejdźmy sobie do porównania i może zobaczmy, jak to wygląda na tle konkurencji. No i tak, po prawej stronie GeForce Now, po lewej Nintendo Switch. Czy widać różnicę? Tak, na pierwszy rzut oka. To, co prezentuje sobą ten stream z Nintendo Switch, jest absolutnie nie dzisiejsze, jeśli chodzi o duże ekrany, a to, co oferuje GeForce Now w darmowym planie, jest po prostu rewelacyjne. Mamy 60 klatek na sekundę, wysoką rozdzielczość ekranu w porównaniu do Nintendo Switcha, już nie mówiąc o tym, że mamy też wysoką jakość tekstur, które po prostu się ogromnie różnią. Czy tak jak widzicie, dalsze plany, zupełnie inne oświetlenie, dużo bardziej wyraźny obraz, no <laughs> tak jak no, wszystko widać. I moim zdaniem jest to sytuacja niedopuszczalna, bo płacimy dokładnie taką samą kwotę za produkt. I GeForce Now oczywiście jest to plan darmowy, no ale jednak, jeżeli już wystoimy w kolejce i przeżyjemy te godzinne sesje, to i tak jest nieźle, a płacąc kilkadziesiąt złotych za plan Priority, żeby ograć jedną grę, to dojdą nam dodatkowe funkcje, jak na przykład RTX. Różnica jest ogromna. Spodziewałem się, że będzie różnica, ale nie aż taka, tak jak tutaj widzicie. Zupełnie inne oświetlenie, dużo wyższa rozdzielczość. No i oczywiście gra sama w sobie jest taka sama, to jest ta sama gra z tym samym gameplayem, natomiast jej odbiór przez to, że wygląda dużo lepiej, jest zupełnie inny. No i tak to wygląda. I tak to wygląda, jeśli chodzi o naszą Nintendową chmurę. I wiecie, to takie trochę słodko-gorzkie, bo z jednej strony super, że Nintendo weszło w ten rynek, super, że jest usługa dostępna w Polsce, bo to też nigdy bym się nie spodziewał, że firma, która generalnie traktuje nasz rynek, no tak delikatnie mówiąc średnio, i to od lat, zdecydowała się na to, że jakby ta usługa chmurowa jest dostępna. Oczywiście wynika to zapewne z dostępności usług firmy Ubitus, a nie samego Nintendo, ale to jest dobrze i nigdy bym się nie spodziewał, że zrobi to szybciej niż Sony, które przecież w Polsce jest no, super zakorzenione i właściwie jest synonimem słowa konsola, słowo PlayStation, więc jakby szkoda. Ale wracając do tematu Nintendo. Stream na konsoli, jeżeli gramy sobie, nie wiem, na kanapie blisko routera, jest ok i naprawdę biorąc pod uwagę standard Switcha, czyli to, że większość gier uruchamiana jest w 30 klatkach, większość gier third party i ta jakość grafiki nigdy nie jest jakaś super powalająca, no to jednak to, co się dzieje przy stacjonarnym, przy zadokowaniu konsoli, no nie jest w żaden sposób zadowalające. Jeżeli w ten sposób chcielibyście ogrywać tą grę, to wydaje mi się, że jednak jest więcej lepszych rozwiązań i to trochę szkoda, bo oczywiście fajnie byłoby im pomagać, to znaczy kupować gry, te dostępy tam, żeby oni inwestowali w to rozwiązanie, no ale z drugiej strony fajnie, gdyby to rozwiązanie przyniosło ze sobą jakąkolwiek jakość. Oczywiście jest jeszcze możliwość, że Guardians of the Galaxy nie ma tej skalowalności, dlatego że było wydane wcześniej niż Switch Pro. Więc zobaczymy, jak będzie w przypadku Dying Light 2, które ma mieć premierę za kilka miesięcy. No i wtedy zobaczymy, czy rzeczywiście będzie równanie w dół, czy w górę. No bo wiecie, to naprawdę nie byłby duży wysiłek, żeby ta gra działała w 60 klatkach. Chociażby to. To by nie był duży wysiłek, że miała trochę mocniejsze detale. Nasze <laughs> jakby lokalne obciążenie nic by nie zmieniło i wielka szkoda, że nawet zachowując jakby tą samą objętość streamu, tą samą jakość streamu, tą samą rozdzielczość, po prostu podnieść jakość samej gry wewnątrz, czyli właśnie dać te 60 klatek i podnieść detale. No wielka szkoda. Nie ukrywam, że spodziewałem się troszeczkę więcej, bo ekran Switcha bywa mylący i po prostu mamy wrażenie, że coś wygląda znacznie lepiej <laughs> niż w rzeczywistości, uruchamiając to potem na dużym ekranie. No ale z drugiej strony trzeba kibicować i wiecie, jakby usługa w tym momencie jeszcze nie jest tam, gdzie być powinna, ale z drugiej strony pozwala dosyć szeroko na natywnym urządzeniu, co tak naprawdę tylko Microsoft oferuje, uruchomić gry, które nie byłyby w stanie działać i ograć je sobie po prostu gdzieś tam w zaciszu lepszego zasięgu internetu w wersji mobilnej, bo też nie ma co się oszukiwać, Switch właśnie w takiej formie jest najprzyjemniejszy do używania i ta wersja dokowana, oczywiście są gry, które w doku działają i wyglądają świetnie, natomiast i są najczęściej gry Nintendo ze względu na swoją specyficzną formę artystyczną, natomiast generalnie tego urządzenia używa się świetnie, mobilnie i do tego po prostu zostało stworzone. I tyle. Jeżeli macie jakieś uwagi jeszcze albo pytania odnośnie chmury Nintendo, to zapraszam do komentarzy. Pograjcie sobie trochę. Cześć!